Tu się dzieją cuda, naprawdę. Ciekawe, czy ktoś wie, co to jest za miejsce. Zapraszam na krótką wędrówkę po opuszczonej elektrowni. W okularach jestem dlatego, że tu panuje olbrzymie, ale to olbrzymie promieniowanie UV, które mogłoby spowodować zanik mojego wzroku. Stara, opuszczona elektrownia. Gdzieś na końcu Polski. Tu mamy radiator. Długi. Zawory. Powietrze i woda. Ja jeszcze słyszę. Nie wiem, czy Państwo to słyszycie, ale ja słyszę reaktor, który pracuje. No, generalnie troszkę dygam, ale myślę, że jakoś to przeżyję. Bardzo interesujące miejsce. No i dość groźne. Posłuchajcie Państwo tego dźwięku.
Aż ciarki przechodzą. Zobaczymy tutaj. Wszystko pozamykane. Zapewniam was, że w takiej elektrowni nikt nie mógł sobie pozwolić na dymka. To było absolutnie zakazane. Chociaż ktoś tu palił kamelę. Franc? Kurwa. Gdzie jest wyjście? Zgubiłem się. Nie wiem, czy dobrze idę. Zaczynam ogarniać mnie strach. Bez powodu ktoś by tej trupiej czaszki tu nie umieścił. Idę dalej. Kolejne zawory bezpieczeństwa. Jest ich tu pełno. To nie przelewki. No, fajna konsola. Agregat. To jest po rosyjsku reaktor jądrowy. Znalazłem jeszcze jedno bardzo ciekawe urządzenie w tej elektrowni. To jest coś niesamowitego. Muszę to Państwu pokazać. To jest to urządzenie, o którym mówiłem. To jest... Aż się boję. Zresztą spójrzcie sami. Niby zwyczajna rzecz. Suszarka do rąk. Kabel jest tutaj. Nie jest podpięty. I teraz Państwo spójrzcie. Działa. Bez prądu. To oznacza tylko jedno. Wysokie promieniowanie. Oczywiście bezpieczeństwo ponad wszystko, czyli tego nie da się sforsować. Tu prawdopodobnie pracownicy tej elektrowni mieli swoją szatnię. Oświetlenie pozoruje technologię LED, ale to jest oświetlenie żarowe. Lata 60. XX wieku.
Tu najwyraźniej pracownicy spłukiwali się z radioaktywnych odpadów. To jest specjalne urządzenie. To znaczy, to jest specjalny prysznic, to nie jest normalny prysznic, proszę Państwa. On zmywa cały ten pył radioaktywny. I to jest tu jest specjalna zapora. A tutaj mamy specjalną szczotkę, żeby ten pył radioaktywny zetrzeć z siebie i po zakończonej pracy w fabryce, to znaczy w elektrowni, sobie do tego do nerwy wyjść spokojnie do domu, zakładając, że się przeżyło. Tego typu obiekty, gdzie jest wysokie promieniowanie, są środowiskiem genialnym dla tego typu stworzeń. Jest ich tu bardzo dużo. Nie jestem pewien, nie jestem znawcą, ale tutaj mamy plus i minus i wodę. To ma coś wspólnego z reaktorem. Zastanawiam się, ilu ludzi mogło tu stracić życie, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, praca w takich warunkach, przy tak wysokim promieniowaniu, to nie przylewki. Wyjście ewakuacyjne.